Możemy zaczynać? Tam widzę, jeszcze się pan przygotowuje. Szanowni Państwo, Trzecia Droga próbuje przekonać Polaków, że jest fajną, zdroworozsądkową alternatywą wobec takich partii jak PiS czy PO. Tymczasem ich liderka do Europarlamentu, Róża Grafin von Thun und Hohenstein, tym co mówi, obnaża prawdę o poglądach i celach Trzeciej Drogi. Na przykład marszałek Hołownia zapowiedział, że Trzecia Droga będzie tutaj nagle walczyć z podatkiem od samochodów spalinowych, że będą się starać o dopłaty do elektryków. Już pomijam to, że to jest kolejny nieszczęśliwy pomysł, bo dopłaty do elektryków to jest nic innego jak dopłacanie pieniędzy ludziom bogatszym, których stać na elektryki, kosztem tych biedniejszych. No ale tutaj zapowiadają walkę z podatkiem od samochodów spalinowych. Tymczasem Róża Thun, liderka listy do Europarlamentu Trzeciej Drogi, walczyła o zakaz samochodów spalinowych w ramach grupy Renew Europe Group i poparła podatek od samochodów spalinowych. Również poseł Gramatyka z Trzeciej Drogi poparł ten pomysł. Tak wygląda rzeczywistość, ale na samochodach spalinowych się nie kończy, bo Trzecia Droga idzie z hasłem, że trzeba zatrzymać dyrektywę budynkową, którą znów popiera Róża Thun. Wracając do samochodów spalinowych, to Róża Thun, komentując dyskusję ze mną w radiu na temat zakazu samochodów spalinowych, napisała w mediach społecznościowych tak. Czy to takiego wysiłku wymaga, biedaczku, żeby zrozumieć, że to nie muszą być elektryki? Jeśli pan zrobi spalinowy zeroemisyjny, to nikt panu nie zakaże wprowadzić go na rynek. Powodzenia. Krótko mówiąc, komunikat, arogancki komunikat Trzeciej Drogi brzmi: jeżeli cię nie stać na elektryki, to skonstruuj sobie samochód spalinowy zeroemisyjny i wtedy będziesz mógł sobie nim jeździć. Szanowni Państwo, no, żeby zrealizować te szaleńcze projekty, które popierała, zabiegała o nie skutecznie i popiera Róża Thun z Trzeciej Drogi, no to trzeba jeszcze zlikwidować pewną zawadę, żeby było to łatwiejsze. Dlatego Róża Thun również garduje za tym, żeby Polska jak najszybciej pozbawiła się prawa weta w Unii Europejskiej. Wniosek jest prosty, trzeba oczyścić klimat, ale oczyścić przede wszystkim wymieniając europosłów antypolskich na europosłów, którzy będą dbać o interes Polski i Polaków, czyli europosłów z Konfederacji. A do Europarlamentu poza mną z Małopolski i Świętokrzyskiego startuje Ania Bryłka z Poznania, z Wielkopolski, której oddaję głos.
Szanowni Państwo, marszałek Hołownia, ogłaszając start swoich kandydatów, wyraźnie wskazał, że celem kandydatów na europosłów z Polski 2050 jest zatrzymanie dyrektywy budynkowej.
Za tą dyrektywą głosowała jedyna przedstawicielka partii Polska 2050 właśnie w Parlamencie Europejskim, Róża Thun. Ale co więcej, ta dyrektywa budynkowa została zatwierdzona już przez Radę Unii Europejskiej. Czeka tylko na ogłoszenie w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej, co oznacza, że właściwie to pan marszałek w drodze implementacji tej dyrektywy może ją po prostu w porządku krajowym zablokować. W tej kampanii wyborczej wszyscy będą przeciwnikami polityki klimatycznej, wszyscy będą chcieli renegocjowania Europejskiego Zielonego Ładu, no i ten podatek od aut spalinowych. Szanowni Państwo, to jest kamień milowy Krajowego Planu Odbudowy. Tak naprawdę rząd przyjął w zeszłym tygodniu, dokładnie tydzień temu, uchwałę, która dotyczy rewizji Krajowego Planu Odbudowy, który musi zostać jeszcze zatwierdzony przez Komisję Europejską, co oznacza, że wcale nie musi być to pozytywna ocena ze strony Komisji Europejskiej. Pani Róża Thun, jedyna przedstawicielka Polski 2050 w Europarlamencie, powiedziała, że po pierwsze w Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim pracuje się dla Unii Europejskiej, a nie dla państwa członkowskiego, z którego jest się wybranym. My mówimy nie, my będziemy pracować dla Polski, my mamy hasło wyborcze. Po pierwsze Polska i to jest nasz cel, reprezentowanie polskich interesów w Parlamencie Europejskim, interesów polskich obywateli i system wczesnego ostrzegania, tego czego zabrakło w ostatniej kadencji i w poprzednich kadencjach. To znaczy w momencie, kiedy bardzo niekorzystne rozwiązania są przyjmowane na poziomie Parlamentu Europejskiego, nie ma tego ostrzeżenia wysłanego do Polaków, skierowania go do polskiej debaty publicznej. Pani Róża Thun, Polska 2050 w Europarlamencie głosowała za zmianą traktatów, za propozycją zmiany traktatów, która ta procedura cały czas się toczy, no ale stanowisko tej partii jest w tej sprawie jasne. Kolejna rzecz, pakt o migracji i azylu. To jest kolejny element, w którym Polska 2050 w Parlamencie Europejskim głosowała za. No i co najgorsze, popiera również Europejski Zielony Ład w rolnictwie. Cytuję panią Różę Thun, że jeśli nie będzie zmian w rolnictwie, to się ugotujemy. My idziemy do Parlamentu Europejskiego bronić praw i wolności Polaków. Tego zabrakło, a my jesteśmy gwarancją tego, że o te sprawy, o te właśnie podstawowe elementy będziemy na poziomie Parlamentu Europejskiego walczyć. Czy są jakieś pytania?
Ja chciałem jeszcze dodać jedną rzecz, bo dla Polaków może się wydawać jeszcze to trochę odległe, że jakaś tam dyrektywa budynkowa, kiedy to u nas będzie, to już jest realizowane w Polsce. W poprzedniej kadencji już pierwsza ustawa, która przygotowuje rozmaite rzeczy pod tą dyrektywę.
Świadectwa efektywności energetycznej budynku.
Tak jest. Natomiast we Francji już od zeszłego roku nie można podnieść czynszu we własnym domu albo mieszkaniu komuś, jeżeli nie mamy odpowiedniej klasy energetycznej, a od przyszłego roku nie będzie można już wynająć domu albo mieszkania, jeżeli nie ma się odpowiedniej klasy energetycznej. To za chwilę będzie funkcjonować w Polsce, jeśli tego nie zatrzymamy, dlatego zachęcamy do głosowania na ludzi, którzy nie boją się powiedzieć nie biurokratom z Unii Europejskiej i będą z tym walczyć.
Czy są jakieś pytania? Dziękujemy.
Wszystko jasne. Dziękujemy.